Witaj, czytelniczko mojego newslettera Krok do Przodu. To ja, Natalia. Może znasz mnie jako Natalia w Niemczech albo pedagogzkę w Berlinie. Ja jestem po prostu Natalia i jestem tak samo jak Ty emigrantką mieszkającą w Niemczech i szukającą pomysłu na to, jak żyć tutaj na emigracji szczęśliwie, móc się rozwijać i się spełniać. Dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć taką historię osobistą o job coachingu, ponieważ to jest e, główna rzecz, którą się zajmuję, którą dla Was prowadzę i w ostatnim czasie wiele z Was um, zwróciło się do mnie z takimi pytaniami, co to jest, dlaczego ja w ogóle o tym nie słyszałam i jak to się zaczęło. I powiem Ci, że moja historia e, jest tutaj bardzo osobista, ponieważ e, ta przygoda z job coachingiem i dlaczego ja w ogóle go teraz prowadzę, e, leży jakieś pięć lat do tyłu. I wszystko się zaczęło od tego, że zostałam mamą. I w momencie, kiedy na świat przyszedł mój synek, tak jakby wszystko się u mnie zmieniło. Wiedziałam już, że nie mam tyle czasu, wiedziałam już, że nie chcę poświęcać tyle czasu na zajęcia, które były związane z moją poprzedniejszą pracą. Wiedziałam, że potrzebuję zmiany, wiedziałam, że chcę pracować na własnych warunkach, wiedziałam, że że nie, jestem sfrustrowana trochę swoją sytuacją zawodową i nie wiem, jak to połączyć z moim nowym życiem, z moim nowym życiem jako mamy. E, mamy tutaj na emigracji, która nie ma wsparcia od rodziny, ponieważ jesteśmy tutaj z moim mężem sami. E, nie mamy żadnej, żadnej, żadnej rodziny. E, także wiedzieliśmy, że opieka nad dzieckiem i nad psem e, będzie leżała w, naszej, w naszych rękach na sto procent i będziemy musieli jakoś się z tym pogodzić. I może wydaje Ci się to takie normalne, no okej, no jest dziecko, no przecież opieka nad dzieckiem należy do tego, ale wyobraź sobie, że wcześniej mieszkałam tutaj w Niemczech ponad dziewięć osiem lat jako wolny ptak w Berlinie, gdzie miałam pełną swobodę tego, kiedy, gdzie, co chcę i z kim robić. I tak naprawdę to też był jeden z głównych powodów, dla których wyprowadziłam się z Polski. Nie tylko za miłością, nie tylko za rozwojem zawodowym, ale również za tym, żeby poczuć właśnie tą wolność, mieszkać w miejscu, gdzie jest wiele różnych kultur um, i tak dalej. Ale o Berlinie to w innym momencie, o, o życiu w Niemczech to w innym momencie. Teraz skupmy się właśnie na tym job coachingu. Jak do tego doszło, co to jest, czym to się je i, i dlaczego to jest tak ważne, żeby o tym wiedzieć. Um, no i właśnie szukałam tego swojego, co dalej, jak to zmienić. Czułam taką narastającą frustrację i zaczęłam po prostu szukać informacji wszędzie, gdzie się dało. I na, natrafiłam na taką informację o tym, że tutaj w Niemczech można otworzyć swoją działalność um, i że można uzyskać tutaj wsparcie.
I postanowiłam zaryzykować. Byłam wtedy zarejestrowana w Urzędzie Pracy, ponieważ kończył mi się Elternzeit. Ja miałam wtedy akurat umowę na okres, na czas określony i nie chciałam jej przedłużać, więc zadzwoniłam do Urzędu Pracy i powiedziałam, że mam pomysł na to, żeby otworzyć swoją działalność i że napisałam już trochę swój biznesplan. To była właśnie działalność związana z, którą do tej pory prowadzę również w języku niemieckim, czyli pomoc osobom, które pracują, chcą pracować tutaj w zawodach pedagogicznych właśnie w Niemczech. Ponieważ sama jestem pedagogzką, to jest moje wykształcenie. I pracowałam wiele lat w tym zawodzie. I przez telefon, to była tylko rozmowa przez telefon z panią z urzędu, ona powiedziała: okej, okay, to umówmy się na termin, jeszcze jeden, bo to było jeszcze, kiedy mój syn miał pół roku, czyli jeszcze było trochę czasu do tego, aż mi się skończy ten Elternzeit. Ona powiedziała, umówmy się za dwa miesiące, kiedy już będzie bliżej i porozmawiamy na ten temat. To mi powiesz więcej na temat tego właśnie swojego pomysłu na biznes. No i słuchajcie, jak ona dała mi to takie zielone światło, a to nawet nie było zielone światło, tylko było takie uczucie, że ktoś mnie usłyszał, że ktoś po prostu wziął mój pomysł za dobry może, po prostu zatrzymał się nad nim na chwilę i że to nie było takie, a nie, weź przestań, bo powiem Ci szczerze, że być może Ty też masz takie doświadczenie, rozmawiając ze swoimi koleżankami, osobami z otoczenia, z rodziną. Często oni w ogóle nie rozumieją sytuacji, w której Ty stoisz i Twoje pomysły, które mogą się wydawać takie out of the box, takie nowe pomysły na siebie, co mogłabym robić, w jakiej branży mogłabym pracować, że w ogóle chcę iść do pracy na przykład, mogą się innym wydawać takie, a głupie, takie dziwne, po prostu niebezpieczne, bo to oni tak jakby martwiąc się o to, czy to się tobie powiedzie, tak jakby troszeczkę podcinają ci skrzydła. Więc e, ciężko jest tak jakby pójść w swoją stronę, kiedy jest, jest się długo w takim otoczeniu, kiedy skupiasz się na innych bardziej, myślisz o tym, czego inni potrzebują. Jesteś na przykład już w jakiejś pracy, która od dłuższego czasu cię nie satysfakcjonuje, ale inni ludzie po prostu tego nie widzą, nie czują, nie są na tym samym, na tej samej fali co ty. I w tym momencie, kiedy ona po prostu mnie tak usłyszała, po prostu usłyszała, postanowiłam wziąć się do roboty i wolny czas, który miałam właśnie, w, którego nie było też dużo oczywiście, nie oszukujmy się, na Elternzeit, właśnie poświęcałam na to, żeby rozpracować swoją ideę na papierze. Ja bardzo chętnie pracuję właśnie z papierami. Zrobiłam sobie taką mapę myśli, moją wizję, zaczęłam szukać jakichś materiałów po polsku, po niemiecku, wchodzić na różne fora, interesować się różnymi wydarzeniami. I kiedy za dwa miesiące czy trzy miesiące tak jakoś był ten kolejny te- termin telefoniczny, bo to jeszcze było w erze e, korony, Um, powiedziałam tej pani właśnie konkretnie, jaki mam pomysł, jak to wygląda i że potrzebuję dalszej pomocy, bo chciałabym złożyć wniosek o Gründungszuschuss, czyli takie, taki dodatek e, przy otwieraniu swojej działalności, taką dotację na otwarcie swojej działalności. I ona powiedziała, okej, to wyślę Ci Gutschein na coaching. I wtedy ja powiedziałam, no dobrze, bardzo chętnie. I nie wiedziałam nic, że jest coś takiego. Zapytałam się tylko, czy to jest płatne i czy, yy, czy tam są jakieś daty, w którym, kiedy mam brać w nim udział, bo mam jeszcze syna w domu, <laughs> nie mam jeszcze miejsca w przedszkolu. Ona powiedziała, że e, tu terminy można omówić z, z konkretną firmą, do której się zgłoszę i że e, to jest bezpłatne. Ja mówię, no jeśli ktoś mi proponuje coaching, to jest chyba to dokładnie, czego potrzebuję. I jeszcze, żeby spełnić swój, swoje marzenia, swój pomysł. Więc jak najbardziej. I tak dowiedziałam się o tym, że istnieje coś takiego jak A V G S Gutschein, czyli właśnie możliwość e, wsparcia w szukaniu pracy bądź otwieraniu swojej własnej działalności tutaj w Niemczech. Ta pomoc jest przede wszystkim dla osób szukających pracy e, bądź bezrobotnych, czy, czyli zarejestrowanych w Urzędzie Pracy Agentur für Arbeit albo Jobcenter. I przede wszystkim to jest pomoc dla osób, którzy potrzeb-, które potrzebują wsparcia, które potrzebują pomocy. To nie jest tak, że a, przydałaby mi się jakaś porada, bo tak naprawdę w sumie mam pracę, ale nie jestem do końca zadowolona albo nie wiem, co chciałabym robić. Ale w sumie już to mam wszystko ogarnięte. To jest pomoc naprawdę dla osób, które potrzebują wsparcia i poprowadzenia, ponieważ ten job coaching to nie jest tylko jedno spotkanie, to jest parę sko-, spotkań. To jest tak jakby taki program, który jest dos-, dopasowany do Twoich indywidualnych potrzeb. I teraz jakie są te indywidualne potrzeby i jak to wygląda, jeśli chodzi o planowanie tego job coachingu? Kto ustala, ile to jest godzin i jaki to ma być czas? Zawsze tutaj decyduje o tym urząd, ponieważ właśnie wiele osób nie wie o tym job coachingu. Dlaczego? Ponieważ to nie jest takie świadczenie, które należy się każdemu i każdy dostaje z automatu. To jest świadczenie, które nazywa się po niemiecku Kannleistung, to znaczy, że może, świad-, takie, tak jakby powiedzieć, można to przetłumaczyć, świadczenie, które można dostać. Ale jeśli to jest świadczenie, które można dostać, które nie jest automatycznie przypisane każdemu z automatu, to znaczy, że ty musisz po prostu złożyć o to wniosek. E, po prostu to oznacza, że ty musisz mieć informację o tym, że coś takiego jest. I niektórzy urzędnicy właśnie w urzędach pracy sami oferują to swoim podopiecznym, bo widzą, że oni motają się, nie wiedzą, jak dalej ruszyć i wtedy właśnie taki job coach jak ja przejmuje od urzędu pracy, e, ten obowiązek pomocy i wsparcia w szukaniu pracy. Ja wtedy jako job coach przechodzę przez, z Tobą tą drogę od tego, gdzie jestem w ogóle, od takiego chaosu początkowego, wyklarowania z mojej sytuacji wyjściowej do tego momentu, do którego chcę dojść, czyli do mojego celu, czyli znalezienia pracy, otwarcia swojej działalności gospodarczej, znalezienia kursu, który pomoże mi rozwinąć swoje kwalifikacje do momentu rozpoczęcia Ausbildung, A, czyli tak jak widzisz, ten job coaching jest bardzo, bardzo indywidualny, dostosowany do Twojej sytuacji. Natomiast czy Ty możesz brać udział w tym job coachingu, czy Tobie należy się to, o tym decyduje zawsze urząd. Um, dlatego wiele osób o tym nie wie. Ja również o tym nie wiedziałam e, i byłam wcześniej już na stronie Agentur für Arbeit, bo e, wiedziałam, że to jest pierwsze miejsce, gdzie można szukać pracy. Od samego początku właściwie zaczęłam szukać informacji o tym, jak to wygląda i od razu natrafiłam na informację o Urzędzie Pracy, e, na ich stronę internetową, ale o tym, że można uzyskać takie darmowe wsparcie, nie miałam zielonego pojęcia i dowiedziałam się nim właściwie przypadkowo dzwoniąc na infolinię do Urzędu Pracy. E, także widzisz, e, to jest dlatego właśnie, że nie wiesz o tym, że możesz coś takiego mieć, bo być może nigdy nie miałaś styczności z Urzędem Pracy, być może e, nigdy nie potrzebowałaś takiego wsparcia, być może um, po prostu brakowało Ci tej informacji, bo też to nie jest coś takiego, co jest podawane na tacy od razu w Urzędzie Pracy. Więc jeszcze raz podsumowując tutaj, chciałabym Ci zwrócić uwagę na to, że zameldowanie się w Urzędzie Pracy jako osoba szukająca pracy zawsze jest dużym plusem i możesz się również zameldować na stronie Agentur für Arbeit w agenturze, nawet mając zatrudnienie, bo tam możesz po prostu widnieć, wisieć sobie, <laughs> że tak powiem, w systemie, jako osoba szukająca pracy. I dzięki temu możesz na przykład uzyskać wsparcie Urzędu Pracy, właśnie Agentur für Arbeit w rozwijaniu swoich umiejętności języka niemieckiego poprzez Berufssprachkurse. Jeśli na przykład masz pracę na Teilzeit albo na minijob, również możesz się starać właśnie o tym job coaching, żeby zmienić, polepszyć swoją sytuację zawodową. Jeśli jesteś mamą, która była na Elternzeit i teraz chce wejść znowu na rynek pracy, również możesz się starać o taki job coaching, ponieważ Twoja sytuacja zawodowa i osobista się zmieniła i często po prostu potrzebujesz tutaj dodatkowego wsparcia, bo to jest takie nowe wejście na Twój rynek pracy jako mama, tak? Twoje zasoby czasowe są ograniczone, potrzebujesz miejsca, w którym może dziecko się rozwijać również, czyli przedszkola, żłobka, więc tak jakby tutaj również możesz zgłosić się o pomoc do Urzędu Pracy. Czyli podsumowując tą moją tutaj krótką dla Ciebie wiadomość, jest to, żebyś starała się coś robić. Po prostu coś, coś zrobić. I to coś po prostu jakiś kroczek do przodu. Zaczynając być może od jakiejś listy, zaczynając od zastanowienia się nad tym, gdzie ja stoję, co bym chciała, czego potrzeba, co by mi pomogło. Wchodząc właśnie w internet, szukając informacji na temat pracy, na temat Ausbildung, na temat pomocy dla takiej osoby jak ja. Uwierz mi, w Niemczech jest tak wiele poradnic, które są nawet online, są bezpłatne i pomagają w różnego rodzaju sytuacjach i problemach, że naprawdę warto, warto jest szukać. Warto jest również rozwijać język niemiecki, więc jeśli już dzisiaj możesz zrobić jeden krok, który przybliży Ci do Twojego celu, to zrób go, nie czekaj. Warto zacząć jest dzisiaj. I tak jak widzisz, nigdy nie wiadomo, co przyniesie Ci los, ale zapewne nie przyniesie Ci nic, kiedy będziesz stała w miejscu i nie będziesz się ruszać. Krok do przodu to jest dynamika, która wpływa do Twojego życia i to jest myślenie o tym, czego chcę. A to myślenie działa pozytywnie na Twoje otoczenie, na Twoich bliskich, na Twoich ludzi w Twoim otoczeniu i pomaga Ci realizować Twoje cele. Więc zadanie na dziś? Zrób ten pierwszy mały kroczek do przodu. A jeśli nadal nie wiesz, co to mogłoby być, to być może odpowiedni czas, żeby napisać do mnie albo umówić się na bezpłatną, niezobowiązującą, piętnastominutową, pełną motywacji konsultację i porozmawiać właśnie o tym, co by było dla Ciebie najlepsze, czego chcesz, co zrobić, gdzie ruszyć, jak to ugryźć. Także do usłyszenia. Mam nadzieję, że wkrótce. Trzymam kciuki za Twój pierwszy ruch, za Twój pierwszy krok do przodu.